Ja jeszcze pozwolę sobie dokończyć ceremonię i wręczę dyplomy dla wszystkich uczestników dzisiejszych zmagań. I bardzo proszę na środek Aleksandrę Wiśniewską. I proszę o brawa dla siebie, bo wszyscy jesteście. Gratuluję. Tak jak powiedziałem wcześniej, wszyscy jesteście zwycięzcami. Gratuluję. Proszę bardzo. Tak. Gratuluję Kamila. Proszę bardzo. Widzisz, nie chcę się róża dla Ciebie odebrać. Proszę bardzo. Teraz mam przyjemność i zaszczyt wręczyć podziękowania tym osobom, dzięki którym ten konkurs doszedł do skutku, czyli jurorom i opiekunkom uczniów. Podziękowanie dla pani Joanny Grandys za pracę w jury dziewiątego Międzygimnazjalnego Konkursu Recytatorskiego pod hasłem Herbert, poeta niepokorny. Również bardzo proszę. Podziękowanie dla pani Anny Stolarczyk za to samo. Dziękuję bardzo. Proszę tutaj na środek panią Stanisławę Ziółkowską. Podziękowanie za trud włożony w przygotowanie uczniów do dziewiątego konkursu recytatorskiego. Dziękuję bardzo. Podziękowanie dla pani Elżbiety Romańczuk. Dziękuję bardzo. O, właśnie, to będziesz mnie wyręczał teraz. Podziękowanie dla pani Anny Abram-Libront. Dziękuję. Ja ze swojej strony jeszcze chciałem podziękować pani Kazimierze Wiśniewskiej z mojej szkoły i pani Jadwidze Kukli tutaj nieobecnej, która, które przygotowały też recytatorów. Bardzo dziękuję. Chciałem też z tego miejsca serdecznie podziękować sponsorom, dzięki którym też odbył się ten dzisiejszy konkurs, a są to rodzice Zespołu Placówek Oświatowych w Trzcianie oraz róże ufundował przedsiębiorca z Trzciany, pan Karol Prusek.
Jeszcze oficjalnie zakończę dziewiąty międzygimnazjalny konkurs recytatorski. Poproszę o zabranie głosu pana wójta.
Pogratulować wspaniałych występów tutaj recytatorskich, pogratulować zwycięzcom, wyróżnionym i wszystkim, którzy wzięli udział. Cieszę się, że nie tylko z powiatu bocheńskiego, ale i już z powiatu brzeskiego są gimnazja, które są reprezentowane przez młodzież i na teren naszej gminy przyjeżdżacie co roku. Pan dyrektor dziękował i gratulował wszystkim. Ja myślę, że teraz czas, aby pogratulować i podziękować panu dyrektorowi, bo jest inicjatorem tego konkursu, jak jest to już dziewiąty za rok jubileuszowy konkurs herbertowski. Gdyby nie jego pasja i takie zamiłowanie w Herbercie, pewnie by tego konkursu już nie było i za to mu dziękuję, gratuluję. Co prawda nie mam dzisiaj dyplomu, ale <laughs> myślę, że w najbliższym czasie poczekamy, więc będzie.
Poczekaj, poczekaj.
Gratuluję jeszcze raz, żeby nie przedłużać, dziękuję Wam za ten udział i zapraszam już za rok do następnego konkursu jubileuszowego.
Pan wójt już zrobił to, co ja chciałem zrobić, czyli zaprosić na następny jubileuszowy dziesiąty konkurs recytatorski. Będzie się on odbywał najprawdopodobniej w podobnej formule, bo wychodzę z założenia, że to, co dobre, nie należy tego zmieniać. Zmieniacie się wy, dorastacie, idziecie do szkół, przychodzą młodsi wasi koledzy, koleżanki, więc niech też z tą poezją się zmierzą. Jeszcze jedno zdanie na koniec, bo wiem, że już jesteśmy wszyscy troszeczkę zmęczeni. Chciałbym serdecznie podziękować nieobecnej tutaj osobie, mojej plastyczce, pani Iwonie Koźbiał, za wymyślenie i zrobienie tej, wydaje mi się, naprawdę ciekawej dekoracji, bo recytacja, kontakt z poezją to powinien odbywać się wszystkimi zmysłami, więc nie tylko głową, ale też i wzrokiem. Myślę, że tutaj włożyła razem też z dziewczętami z gimnazjum dużo trudu, żebyśmy dobrze się tutaj czuli i żeby ten Herbert do nas docierał jak najgłębiej. Także proszę o brawa dla niej. I teraz taką już utartą formułą dziewiąty międzygimnazjalny konkurs recytatorski pod hasłem Herbert, poeta niepokorny uważam za, za zamknięty. Dziękuję Państwu.
Ale trochę poszłaś y, troszeczkę za dużo tej maniery tak mniej tego, mniej.
Piotrowicz, dobrze? Dobrze. To zaraz.
Bardziej emocje pokazuj ze środka niż na zewnątrz, natomiast troszeczkę było.
Nie będzie, ja się tylko Dobrze. Do widzenia.
Tak, tu jest, y, wyciągnąłeś mówca, mówca, bez cieni, bez cieni, było bez cieni, bez cieni, bez cieni.
Dobrze. Dobrze.
Wszem i wo, tak, ja mam wszystko. Wszem i wobec, nie mówimy wszem i wobec, tylko wszem i wobec. Samogłoskę zawsze akcentujemy. Pokrzywdzonych brakło ch, nie, nie mówimy wreszcie, tylko wreszcie, wreszcie, wreszcie. Znaczy to są, to, to są minimalne błędy, które wyszły przy tym nadmiarze emocji.